Kaufland na sześć, to i w dzisiejszym odcinku nauczymy się matematyki dla klasy piątej. No ale zanim jeszcze przejdziemy do naszego dzisiejszego tematu, przypom- przypominam o loterii Kauflandu, która polega na tym, że robicie zakupy w Kauflandzie, macie paragon, wchodzicie na w w w kropka kaufland kropka p l, wypełniacie anonimową ankietę, później możecie wziąć udział w loterii, co się wynagradzia sto razy pięćdziesiąt złotych, no i raz pięćset złotych, to jest w bonach, od trwa do piętnastego lipca tego roku. No ja przypominam i zachęcam. No co, my już przechodzimy do naszego dzisiejszego tematu. E, Dzisiaj nie potrzebujemy tablicy, ale oczywiście temat Wam w zeszycie zapisałem. Powtórzenie wiadomości z działu czwartego. Powtórzenie wiadomości z działu czwartego. No jak widzicie, wszystkie te notatki, wszystko notuję, żeby nie było, nie? Dobra. Mm. Mm, dobra. Sprawdź, ile umiesz. Strona siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt osiem, zeszyt ćwiczeń podstawowych. Już robimy. Rysuj kwadrat o boku cztery centymetry i prostokąt w wymiarach pięć na trzy. No to ja nie mam teraz przy sobie linijki, ale zrobimy tak. A dobra, czekajcie. Sekunda. Może mi się uda wziąć. Tak, linia, ekiera i zamykanie. Dobra. Dzięki. Jestem, mam linijkę i kier-, ekierkę, więc no kwadrat rysujemy cztery centymetry, żeby było, no i tak z każdej strony. Ehm, czyli patrzcie. Czyli bierzemy, o, nie będzie to łatwe, ale po prostu najważniejsze to jest sprawia, żeby się nauczyć, to sobie też powtórzymy, e, są zależności, że na przykład każdy prostokąt jest e, równoległobokiem, no ale każdy nie, nie, ale nie każdy równoległobok jest prostokątem i tak dalej. A ja już zdążyłem narysować cztery centymetry, cztery centymetry, cztery centymetry oraz cztery centymetry. I prostokąt o wymiarach pięć, czyli tak. Hop i hop, pięć na trzy. O, to duży. Spory. Patrzcie, tak powstaje. pięć centymetrów, trzy centymetry, cztery punkty. Hmm, dobra. Zupełnie zdanie. Obwód narysowanego kwadratu wynosi cztery, czyli um, czekajcie, osiem plus osiem, szesnaście centymetrów. Prostokąta wynosi pięć plus pięć, dziesięć plus sześć, szesnaście centymetrów. Zupełnie zdania.
Obwód prostokąta w wymiarach cztery na szesnaście wynosi, czyli trzydzieści dwa dodać osiem, czterdzieści centymetrów. Obwód prostokąta w wymiarach dwa na trzy wynosi sześć plus cztery, dziesięć centymetrów. Obwód kwadratu boku wynosi siedem centymetrów, wynosi dwadzieścia osiem centymetrów. Długość boku kwadratu o obwodzie sześćdziesiąt centymetrów wynosi sześćdziesiąt na cztery. Co? Długość boku kwadratu o obwodzie sześćdziesiąt wynosi. Aha, są cztery boki, czyli nie, nie trzydzieści, dwadzieścia, tak? Raz, dwa, trzy. Nie, czekajcie. sześćdziesiąt, co? No mamy długość boku kwadratu o obwodzie sześćdziesiąt centymetrów, czyli łącznie jest sześćdziesiąt, czyli sześć na cztery się nie da. Aha, Jezu, dobra. Popatrzcie, nie może być sześćdziesiąt, więc jakby... Mm. Czyli nie wiem, dobra, zaraz zobaczymy. Długość boku kwadratu, długość boku kwadratu w obwodzie dwieście metrów wynosi dwa... Aha, no to nie, no, pięćdziesiąt. Dobra, już wiem. sześćdziesiąt, no to tak. Nie, do tego trzydzieści. trzy, Jezu, jak, jaki jesteś dziwny, Jasiu. Piotrusiu. Dobra, piętnaście centymetrów. Już to jest logiczne. Macie coś takiego. No i tu będzie piętnaście, no to tu z każdej strony będzie. A teraz to muszę zgumować. Haha, nie? Super. Czekajcie. Dobra. Narysuj na kratkach. Czekajcie, punkty wpiszę. O. Narysuj na kratkach kwadrat, prostokąt równoległobok, trapez i romb. A następnie podpisz narysowane. Aha. No to kwadrat to jest... No ja nie robię tego linijki, za długo to będzie trwać. Kwadrat. Prostokąt. Prostokąt. Trapez. Romb. Nie wiem, hop.
Nie, czekajcie. <laughs> Przecież, patrzcie. Kwadrat to też romb. Romb. Dobra, zostawiam. Okej, myślę, że już. Dobra. Hop. Oła, jak się walnąłem. Oła, dobra. Wpisz brakujące miary kątów poniższych równoległoboków. No to tak. Przy tym musi być, więc to też musi być sto pięćdziesiąt. A tu trzydzieści. sto dwadzieścia. No to tak. Hop. Oblicz obwody rombu prostokąta równoległoboku przedstawionych na rysunkach. siedem. Rombu prostokąta. Aha. siedem razy dwadzieścia osiem metrów. dwanaście, dwadzieścia cztery plus szesnaście, trzydzieści, czterdzieści centymetrów. pięć, piętnaście, czyli trzydzieści plus dziesięć, czterdzieści centymetrów. dwadzieścia. A tu później Z, Ł, O, T, U, H. Zagadka. A to zagadka, jak ktoś chce, możecie sobie zrobić. Przeczytam wam. Rysunek przedstawia ośmiokąt ułożony z kwadratu i czterech trójkątów równoległo, e, równobocznych o boku pięć centymetrów. Jaki obwód ma ten ośmiokąt? Jakie miary mają kąty tego ośmiokąta? Dobra, ja to zostawiam. Okej, myślę, że już. Dobra. Z tego to by było na tyle, ale, ale, oczywiście, że jeszcze coś mam dla was. Kurde, jak się walałem coś. Czekajcie. Coś zrobię, czekajcie. Już jestem. Ja wam to zostawiam, żebyście sobie najpierw przeczytali. Dobra. Poprowadź przez punkt A dwie proste, prostopadłą do prostej P i równoległą do prostej P. Dobra, pierwsze robicie, bo to z ekierką linijką też. Mm, to też robicie sami. To zrobimy my. To też zrobimy my. trzydzieści pięć. sto osiemdziesiąt, czyli sto osiem, no, czyli dziewięćdziesiąt jakby na pół.
Hop. Na każdym rysunku dwie proste równoległe przecięte trzecią prostą uzupełnij. Czyli tu też by było czterdzieści. Czekajcie, czekajcie. W każdym rysunku dwie proste przecięto trzecią prostą. I patrzcie, tu też jest czterdzieści, prawda? Yy, no to tak, musi być, czyli mamy już osiemdziesiąt. Do trzystu sześćdziesięciu brakuje dwieście osiemdziesiąt, czyli sto czterdzieści mają te. To też ma sto czterdzieści. Mm. Czyli to jest jakby nasza beta. Tu też jest beta. Tu jest... Ja, naprawdę. czterdzieści stopni ma. Beta. No to to jest tak. Skoro to ma dwadzieścia stopni, to to też jest dwadzieścia stopni. Też ma dwadzieścia. Nie. No nie może mieć dwadzieścia, czekajcie. To ja wpisuję sam się. E, dobra, dobra, to sobie zrobicie sami. <laughs> Ja wam to zostawiam, ok? Myślę, że już. Dobra. Mm, dobra, to mm, piąte zrobicie sami. Szóste, siódme, ósme, dziewiąte, dziesiąte, jedenaste, dwunaste. Ok. Ok. Trzynaste, czternaste, piętnaste. Ok. Myślę, że już. I dobra rada, jak, jest, jak macie sprawdzian, to po prostu wiecie, wy to, wy to, to jest taka bardzo dobra rada. Wy to wszystko umiecie, tylko nie można się jakby tym stresować, nie wiem, że bać się tego, po prostu traktujcie to jak zwykłą kartę pracy, tak? Zwykłe ćwiczenia, robicie sobie ćwiczenia. Tylko takie po prostu ważniejsze trochę, ale no, macie świadomość tego, ale są to zwykłe ćwiczenia. Dobra, ja wam za dzisiaj dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie, przypominam o loterii. No i co, widzimy się w kolejnym filmie. Pa!